Co zmalowałam, gdy usłyszałam słynne rób co chcesz? W głowie od razu wiosna, pastele, kwiaty, taka lekkość. A co z tego wyszło? Ale zacznijmy od początku, najpierw baza. Odtłuszczacz, dehydrator, wcierka z bazy i przechodzimy do żelu w butelce. Kolor Angel Pink da nam wzmocnienie, a jednocześnie piękny kolor, który będzie stanowił podstawę naszego zdobienia. Oczywiście aplikowany techniką żel bez piłowania, żeby osiągnąć taki efekt. Na to zdobienie przy użyciu past Pro Artów oraz pięknego koloru pięćset czterdzieści jeden. Pastami malujemy sobie część paznokcia oraz całe zdobienie. Małe kwiatki, które powstają z dosłownie kilku prostych kresek. Przyda się do tego cienki pędzelek siódemka albo dziewiątka. Kolor niebieski oraz light pink, czyli pudrowy róż, które bardzo ładnie się ze sobą komponują. Tym błyszczącym kolorem robimy również kropeczki pomiędzy i na to wystarczy doktor Top, żeby osiągnąć efekt końcowy. Wszystkie produkty możesz kupić z kodem lakierowniczka, szczegóły znajdziesz w opisie. Połączyłam dwa układy kwiatków na paznokciu serdecznym i środkowym. Warto tutaj trochę pokombinować. Jestem ciekawa, czy byłabyś zadowolona z takiego zrób co chcesz? Czy tego się spodziewałaś?
Co lubisz robić, gdy słyszysz, że masz wolną rękę i rób co chcesz?